Sok z buraków z cytryną. Naturalny przepis, za który twoja 50-letnia wątroba ci podziękuje. Czy masz ponad 50 lat i czujesz, że twój organizm pracuje wolniej, łatwo się męczysz, a trawienie nie jest już takie jak kiedyś? Być może problem leży w twojej wątrobie i ona po cichu woła o pomoc. Dziś odkryjesz skuteczny, prosty i naturalny przepis. Sok detoksykujący z buraków i cytryny, ale nie byle jaki przepis. To strategiczne połączenie, które wspomaga pracę wątroby, usuwa toksyny i poprawia nastrój. A co najlepsze, opiera się na dowodach naukowych. Zostań ze mną do końca filmu, ponieważ oprócz przepisu powiem Ci, jak i kiedy stosować, aby uzyskać najlepsze efekty. Znaczenie wątroby po 50. Z biegiem lat nasza wątroba ma coraz większe trudności z wykonywaniem jednej ze swoich głównych funkcji – detoksykacją organizmu. Co to oznacza? Oznacza to, że wszystko, co jemy, pijemy, a nawet leki, które przyjmujemy, przechodzi przez wątrobę, gdzie zostaje przetworzone i wydalone. Po 50. roku życia efektywność tego procesu spada, zwłaszcza jeśli regularnie spożywamy alkohol, smażone potrawy, spożywamy nadmiar cukru lub przyjmujemy leki. Według badania opublikowanego w czasopiśmie Journal of Hepatology, starzenie się wiąże się ze spadkiem funkcji wątroby, co może przyczyniać się do przewlekłego stanu zapalnego i gromadzenia się tłuszczu w wątrobie. Dlatego tak ważne jest, aby o niego dbać. I tu właśnie wkracza nasz sok. Zalety buraków. Burak ćwikłowy to korzeń bogaty w betalainy, które są naturalnymi przeciwutleniaczami i substancjami przeciwzapalnymi. Pomaga oczyszczać krew i poprawia przepływ żółci, a żółć jest niczym detergent wątroby, pomagający eliminować tłuszcz i toksyny. Badanie opublikowane w czasopiśmie Nutrition and Metabolism wykazało, że buraki mogą zmniejszać stany zapalne wątroby i poprawiać poziom enzymów wątrobowych. Ponadto buraki poprawiają ciśnienie krwi, co jest świetną wiadomością dla osób po 50. Zalety cytryny. Cytryna to stary przyjaciel naturalnego zdrowia. Jest bogaty w witaminę C i ma silne działanie alkalizujące organizm. Kwas cytrynowy zawarty w cytrynie pomaga wątrobie produkować więcej enzymów, co poprawia trawienie tłuszczów i usuwanie odpadów. Według publikacji w czasopiśmie World Journal of Gastroenterology regularne spożywanie witaminy C wiąże się z ochroną przed niealkoholowymi chorobami wątroby, takimi jak stłuszczenie wątroby. Co więcej, cytryna pomaga zwiększyć produkcję kolagenu, wzmacnia odporność i nadaje naszemu sokowi orzeźwiającego charakteru.
Pija przepis na sok detoksykacyjny. Przejdźmy teraz do najbardziej oczekiwanej części przepisu. Zapisz to. Składniki: 1 średni surowy burak, obrany i pokrojony na kawałki sok z jednej świeżo wyciśniętej cytryny, 200 ml lodowatej wody. Opcjonalnie łyżeczka startego imbiru, który również pomaga oczyścić wątrobę. Sposób przygotowania. Zmiksuj wszystko w blenderze przez 1 do 2 minut. Nie należy przecedzać, gdyż błonnik jest ważny dla jelit i powolnego wchłaniania cukrów. Stosować bezpośrednio po przygotowaniu, najlepiej na pusty żołądek, co najmniej 3 razy w tygodniu. Jak poprawić wyniki? Aby sok ten naprawdę zadziałał, ważna jest także zmiana pewnych nawyków. Pij dużo wody w ciągu dnia, unikaj żywności wysoko przetworzonej i nadmiaru alkoholu, codziennie spaceruj i rozciągaj się. Twoja wątroba uwielbia ruch. Wyśpij się dobrze. Twoja wątroba regeneruje się podczas snu, pamiętaj. Nie ma cudów, lecz połączenie inteligentnego podejścia. Nie potrzebujesz drogich recept ani cudownych leków. Dzięki prostocie, skupieniu i regularności możesz nadać nowe życie swojej wątrobie i swojemu życiu. Dodaj ten przepis do swojej rutyny i poczuj różnicę już po kilku tygodniach. Więcej energii, mniej wzdęć, lepsze trawienie i jeszcze piękniejsza skóra. Jeśli spodobała Ci się ta wskazówka i chcesz poznać więcej naturalnych przepisów, które naprawdę działają u osób po 50, polub film, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwonek. Podziel się tym filmem z każdym, kto musi zadbać o zdrowie swojej wątroby. Do zobaczenia do następnego razu. Dbaj o siebie.